Ale nagle ktoś to przerwał. Tak, ta tradycja została zerwana. Papież Franciszek, znany ze swojej postępowej, jak to się mówi, mentalności, postanawia zerwać z tą tradycją, ba. Papież przekształca część letniej rezydencji papieskiej w Castel Gandolfo, uwaga, w muzeum, a w dwa tysiące szesnastym roku otwiera dla zwiedzających Pałac Apostolski oraz ogrody Barberini, które wcześniej były prywatnymi terenami papieskimi. Co więcej, na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku papież Franciszek zleca dalszą przebudowę Castel Gandolfo, aby część kompleksu stała się takim centrum edukacji ekologicznej i rolnictwa pod nazwą Borgo Laudato Si, nawiązującą do jego ekologicznej encykliki. Nie wiem, czy wy <laughs> macie takie wrażenie, ale ja mam wrażenie, że tak jakby papież Franciszek naprawdę brzydził się, świętej pamięci papież Franciszek, brzydził się papiestwem i robił wszystko, żeby to papiestwo umniejszyć, żeby odebrać mu rangę, no i żeby wprowadzić tak zwane świeckie urzędy zamiast duchowości, sprawy praktyczne, przyziemne, jak właśnie ekologia czy, czy imigranci.